Cześć, jesteśmy rodzeństwem wysoko wrażliwym. Ja jestem Maja i wraz z Maxem stworzyliśmy projekt Za dużo myślisz. A problemem, którym zajmowaliśmy się, była wysoka wrażliwość. WWO, czyli wysoko wrażliwe osoby, to ludzie pośród nas, którzy odczuwają świat bardziej niż większość, jednakże niewiele osób zdaje sobie z tego sprawę.
W ramach projektu edukowaliśmy młodych ludzi w dziedzinie wysokiej wrażliwości poprzez media społecznościowe oraz wysłanie gotowych prezentacji do bielskich szkół. Uważamy, że edukacja w tym temacie jest bardzo ważna, ponieważ jest to mało popularny temat, który zdecydowanie wymaga nagłośnienia. Nasz projekt skupia się na tym, aby pokazać światu, że bycie wrażliwcem i bycie wrażliwym to nie jest nic złego, a nawet wręcz przeciwnie, pokazując światu, że poskromienie tej cechy pozwoli nam być dużo silniejszym niż kiedykolwiek. Dzięki wsparciu dyrektorów i wychowawców bielskich szkół podstawowych i średnich dotarliśmy do około 6 tysięcy uczniów w klasach od siódmej podstawówki do drugiej średniej. Działaliśmy również w social mediach i tam łącznie trafiliśmy do około 30 tysięcy osób.
Zawarliśmy wiele partnerstw, między innymi z naszymi szkołami średnimi, czyli Zespołem Szkół Ekonomicznych imienia Michała Kaleckiego w Bielsku Białej oraz Zespołem Szkół Elektronicznych, Elektrycznych i Mechanicznych imienia Jędrzeja Śniadeckego w Bielsku Białej. Udało nam się też nawiązać współpracę z Młodzieżową Radą Miasta Bielska Białej i Wydziałem Edukacji i Sportu również w Bielsku Białej. Współpracowaliśmy z projektem Z książką w torbie, także z kółkiem naukowym Little Psychologist z Akademii Techniczno-Humanistycznej w Bielsku Białej. Uzyskaliśmy także wsparcie od coacha pani Magdaleny Juchniewicz i redakcji BB.
Udało nam się uzyskać wiele wzmianek medialnych, m.in. na stronie Akademii Techniczno-Humanistycznej w Bielsku, stronie Urzędu Miasta Bielska-Białej, na stronach naszych szkół i wystąpiliśmy w Radiu Bielsko.
Dzięki wsparciu Akademii Techniczno-Humanistycznej i Koła Naukowego Little Psychologist przedstawiliśmy projekt Za dużo myślisz na Dniu Języka Ojczystego oraz wystąpiliśmy w webinarze na temat wysokiej wrażliwości. Dziękujemy za ogromne wsparcie naszym partnerom oraz naszej mentorce i opiekunowi projektu. Reasumując, wysoka wrażliwość jest siłą, której trzeba się nauczyć, a uświadomienie sobie posiadania tej cechy jest pierwszym i jednym z najważniejszych kroków do zwiększenia korzyści i zredukowania negatywów. Dziękujemy za uwagę.